Witam Was wszystkich w kolejnym felietonie. Dzisiaj parę ciekawych rzeczy, chociaż właściwie postaram się to opleść wokół jednego tylko wydarzenia, a mianowicie lider polskiej opozycji, niejaki pan Grzegorz Schetyna, postanowił się ukryć i stwierdził, że rezygnuje z warszawskiej jedynki, gdzie konkurowałby z Jarosławem Kaczyńskim, a będzie startował z Wrocławia, czyli tak naprawdę ze swojej macierzy. Na to miejsce wystawił panią Kidawę-Błońską, panią marszałek. No i pani marszałek oczywiście tutaj będzie pełniła rolę pani Szydło. Pytanie, czy da radę? No myślę, że jest kobietą inteligentną. Sądzę także z takich kontaktów personalnych w Sejmie, że jest również bardzo miłą osobą, ale niestety brakuje jej trochę charyzmy moim zdaniem. Oczywiście tutaj możemy się różnić i możecie powiedzieć nie, no absolutnie. Wprost przeciwnie, pani Kidawa-Błońska jest bardzo charyzmatyczna. To wasze zdanie, moje zdanie jest takie, jak wam powiedziałem. No i po drugie, pan Grzegorz Schetyna musiał się uciec aż do firmy <laughs> izraelskiej doradczej. <laughs> Nie wiem, czy nie chcieli Polacy już mu doradzać, czy jak, czy go mają dosyć, czy po prostu stwierdzili, że to już jest tak przypadek beznadziejny, że nic się z tym nie da zrobić. No więc pan Schetyna poszedł do firmy doradczej z Izraela, żeby się doradzić, co ma robić. No izraelska firma zaleciła mu, żeby się schował. No tak, zobaczcie, Żydzi nawet każą się Schetynie schować. <laughs> Do czego to doszło? <laughs> Nawet oni już mu się każą chować. Taki beznadziejny. No, tego nie powiedzieli, ale oczywiście pan Schetyna po raz pierwszy w życiu chyba się posłuchał tej rady i właśnie postanowił zastąpić siebie panią Kidawą Błońską. Problem polega na tym, że pani Kidawa-Błońska, choć jak już wspomniałem, bardzo miła osoba, to jednak tej charyzmy ma jeszcze mniej niż pan Schetyna. Mało tego, nie zrobi tak jak pan Schetyna, nie zrobi nic.
Pan Schetyna poumieszczał na listach samych, może nie samych, ale sporą część przestępców. Gawłowski, Brejza, czy też taka inteligentna inaczej kobieta jak Jachira. Pamiętacie, podałem ją kiedyś do prokuratury za hejt. Prawda? I pan Schetyna nic z tym nie zrobił i pani Kidawa-Błońska również z tym nic nie zrobi. Nawet jeśli będzie chciała. A czy będzie chciała? Tak, to jest pytanie bardzo dobre. Czy będzie chciała? No, zobaczcie, jaka jest paranoja, jaki bałagan u nich tam jest, skoro kandydaci, posłowie odchodzą z list. Bo to z niespodziankę zrobili jednej pani poseł z północy i przesunęli ją z miejsca trzeciego na ósme. A listy już zarejestrowane. Pomijamy już fakt, że w wyniku bardzo inteligentnych, w cudzysłowie, działań pana Schetyny, no, ludzie nie mieli wcale ochoty się podpisywać, prawda? Nawet dzięki panu Schetynie w okręgu numer 44 pan Kasprzak zebrał <laughs> podpisy, o dziwo zebrał podpisy i będzie konkurował tam razem z panem Kazimierzem Michałem Ujazdowskim. Co cieszy serce takiego człowieka patrioty jak ja, pani Nurowska nie zebrała podpisów tam na południu Polski. Czyli jednak ludzie są w stanie pójść po rozum do głowy i po prostu wykurzyć babę. Skoro się nie nadaje, skoro wyzywa ludzi od piździelców, od różnych innych takich. No tak, bo ona o ludziach, którzy popierają rząd, albo powiedzmy przynajmniej mu nie szkodzą, to mówią piździelcy mówiła. Pisane przez I, P, I, małe S, duże, prawda, kreska z dzielcy, prawda? Ona tak to pisała, tak to mówiła później. Tak? I takich ludzi zaproponował nam pan Schetyna, nam wyborcom. Na kogo my mamy głosować? Tak naprawdę, kogo nam podano na tej wyborczej tacy? Czy my mamy, patrząc oczywiście na opozycję, bo ja nie mówię w tej chwili o rządzie, tylko o partii rządzącej, ja mówię teraz o opozycji cały czas. Czy ktoś, kto powiedzmy, no nie chce głosować na partię rządzącą, ma jakiś logiczny wybór? Czy ten człowiek ma szansę wybrać dobrze, tak żeby było korzystnie dla niego? Myślę, że nie. Nawet jeżeli spojrzałby w kierunku SLD, zwłaszcza wtedy. No bo co proponuje Platforma? Proponuje nie coś dla obywatela, dla mnie. Czyli na przykład zajmę się pana problemem, o na przykład kwestią ZUS-u, na przykład. Czy kwestią jakąś tam inną.
Bezpośrednio dotyczącą ludzi. Nie. Dla nich najważniejszą kwestią jest to, żeby wrócić do koryta, żeby było tak, jak było dawniej. Żeby można było kraść, żeby można było oszukiwać bezkarnie. Prawda? No i oczywiście łgarstwo w czystej postaci, bo, prawda, mówią, nie, no jak to, sześciopak Schetyny, tu to, tu tamto, prawda, tu o za niepełnosprawnymi, jak oni się ujmują, pani Hartwich, prawda, niedługo zrobię o niej program, bo już mam kilku świadków na temat jej wyczynów, o których wam też mówiłem w jednym z poprzednich felietonów. Zrobię na ten temat program, tylko jeszcze muszę się dobrze do tego przygotować. Już mam terminy wstępne, niektóre ugrane, także naprawdę będziecie dopiero w szoku, co Platforma przygotowuje. I to nie jest znowu jakiś program antyplatformiany, antywyborczy. Ja jako dziennikarz, a jako obywatel w szczególności, domagam się uczciwości życia społecznego. Tego się domagam. I od rządu, i od opozycji. Ale ponieważ opozycja tak bardzo mówi, że ona jest taka praworządna, tak wszystko robi dobrze, to ja zadaję jej pytania i wychodzi, że jest źle. Patrioci. Tak, oni są patriotami. PiS to nie, nie, PiS to nie, PiS to nie. PiS to jacyś tam Ruscy, tam jest coś jeszcze, tam wymyślają. Ale oni to są patrioci. Pytanie, czyi patrioci? Niemieccy? No pewnie tak. Dlaczego niemieccy? Dlatego, czy europejscy? Bo to jeden pies. Dlaczego? Ano właśnie dlatego, że to towarzystwo, na przykład jak tylko się spotka w Unii Europejskiej na jakiejkolwiek debacie, to od razu wali w Polskę. Niedawno, chyba wczoraj czy przedwczoraj, nie chcę kłamać, była debata na temat samorządności. Jacy to nasi się zrobili samorządni. Jak to tego Timmersa tam, prawda, całowali tu i tam, nie powiem wam gdzie, bo to obrzydzenie bierze. Jak oni nagle wszyscy, pani Adamowicz i te wszystkie inne tam klakiery, prawda, ci wszyscy klakierzy platformiano-obywatelscy, brukselscy, prawda, jak to nie ma samorządności? A pani Adamowicz to już w ogóle się posunęła do absurdu, bo stwierdziła, że przez farmę troli Ziobry, o ile w ogóle można to tak nazwać, to w sumie jedną trolicę, i to jeszcze po tej drugiej stronie będącą, czyli z sędziną z Iustitii, czyli jakby nie było platformofilskiej organizacji sędziowskiej, prawda? Więc przez to jej mąż zginął. Wiecie co?
Tak naprawdę to się tej pani należy z liścia. Ja nie namawiam do bicia kogokolwiek, ale naprawdę należy jej się z liścia. Zaplucie na Polskę. Nie to, że po prostu za gadanie głupot. To wiecie, głupota nie boli, no. Tylko chodzi o to, że ona pluje na Polskę. Ona i jej kumple. A oczywiście wiadomo, wujce, nie wujce i spółka z o.o. nadały, jako to przedstawiciele tego Europejskiego Centrum Solidarności, nadali Timmermansowi w nagrodę za to, że pluł jadem na Polskę, pluje nadal, nadali mu Order Solidarności. Tak, medal Solidarności. A on 2 dni później napluł, nacharchał na Polskę. Pytanie, jak się czują teraz ci bohaterzy Solidarności? Czy nadal go chcą odznaczać? Bo Piotr Duda, szef Solidarności, powiedział, że w porozumieniu z KKW po prostu odbiera logo Solidarności temu medalowi i oczywiście myślę, że lada chwila po prostu Solidarność całkowicie się od tego Europejskiego Centrum czegoś tam odetnie i słusznie. To są zdrajcy, moi drodzy, to nie są ludzie. To są ludzie, których można by nazwać opozycją. To są zdrajcy. Mało tego, to głupi zdrajcy. Bo pani Dulkiewicz, która jeszcze chwilę wcześniej chciała świętować wolne miasto Gdańsk i chciała tanecznie, prawda, świętować rocznicę napaści Niemiec na Polskę, hitlerowskich Niemiec na Polskę, prawda, to zaprosiła oczywiście burmistrza Londynu, który jest muzułmaninem, jeszcze tam parę innych osób i powiedziała, że są gośćmi egzotycznymi. Ja nie wiem, jak to nazwać. Może macie jakiś pomysł, to piszcie w komentarzach. Naprawdę? Naprawdę? I teraz pan Schetyna, cóż mi po tym, że go schowają, że on nie będzie, jak on właśnie pokazał to swoje negatywne dziedzictwo. Ten swój ściek myślowy, którym zaraża pani Dulkiewicz, którym zarażają inni. I ktoś mi powie, tak, pana felietonu się w ogóle nie da słuchać, pierwsze 4 minuty się da, a potem już nie. Możecie nie słuchać, jak nie chcecie. Ale ja mam rację. Tak. Wychodzi właśnie to wszystko. A jak było na tych uroczystościach państwowych? Ano było pięknie, kultura. Żadnych obrażań gości. Prezydent Rzeczpospolitej godnie reprezentował kraj. Prezydent Niemiec, jak zobaczył te uroczystości, to sam z siebie powiedział, że on przeprasza za swój naród, że napadł Polaków.
To nie to, że Kołodziejczyk sobie to wymyśli, możecie sprawdzić w sieci. I co? To jaki my mamy wybór, my obywatele? Z jednej strony załóżmy, że ktoś nie chce popierać rządu, okej, ma prawo, ale z drugiej strony kogo on ma poprzeć? Co, taką opozycję? Za przeproszeniem gównianą? Gówniarzy, którzy po prostu donoszą do Brukseli nadal, że nie wyciągali żadnych wniosków. Oni nie wyciągnęli żadnych wniosków. Im się nadal wydaje, że to jest takie super. Przyjdzie Timmermans i ich zbawi. To jest naprawdę dla mnie niepojęte, moi drodzy, niepojęte. No i oczywiście pewnie znowu tutaj się ze mną wielu nie zgodzi, ale sponsoring i ciche wsparcie dla pewnego filmu, dla filmu pana Vegi. Ja miałem okazję być za darmo jako dziennikarz. Dostałem od Multikina taką wejściówkę prasową za darmo. I byłem już na tym publicznym pokazie, na tym pierwszym publicznym pokazie w Radomiu. I powiem wam, że po pierwsze, co mnie uderzyło, to to, że na 200-osobowej sali było może 50 osób. Niecałe nawet, policzyłem, niecałe 50 osób, 49 chyba było. Co jak uważam na taki hicior podobno, który opozycja i pan Vega na czele promują, taki mega hicior będzie, oj, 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 oj. No tak, taki mega hicior będzie i pan Vega go tak bardzo promuje, no to 50 osób na pierwszym pokazie. Pierwsze pokazy to są te najważniejsze, gdzie największa frekwencja jest. Na tych kolejnych może być ze 3, 4, 5. I po pokazie, no znowu, to nie Kołodziejczyk sobie wymyślił, tylko po pokazie widzowie powiedzieli wprost: stracone pieniądze. Ja byłem w szoku, bo ja myślałem, że to przyszli się najbardziej zatwardziali, prawda, i oni po prostu to będą murem za Vegą. A tu nie. Jeden, jedyny gość, który tam się śmiał obok mnie, siedział po lewej stronie z tego całego filmu, w tych niby śmiesznych scenach, to jeden, na 50 osób jeden. Prawda? Walorów artystycznych żadnych. Bicie błotem po przeciwniku i na koniec jeszcze do tego nadzieja, że PO wygra wybory. No nie wygra przy takich głupich liderach, to na pewno nie ma szans. I dobrze dla Polski. I proszę się na mnie nie obrażać, że ja mówię właśnie w ten sposób. Nie. Ja uważam, że mądra, dobra opozycja jest w Polsce potrzebna, jest w Polsce niezbędna, bo ona pokazuje rządowi, co robi jeszcze nie tak. Rząd, mając dobrą opozycję, mądrą, jeszcze bardziej się mobilizuje do dobrego rządzenia. Mając głupią opozycję, no, ma trochę trudniej.
Rozumiecie? Także to naprawdę duże wyzwanie przed Prawem i Sprawiedliwością, dlatego że przy takiej opozycji, no jednak nie popełnić błędu, który mógłby roztrwonić poparcie, no to jest duża sztuka i uważam, że jeżeli nie popełnią tego błędu, to oni mogą mieć nawet większość konstytucyjną. Mało tego, uważam, że PSL, Kukiz i SLD będą pod progiem, wbrew temu, co mówią sondaże. Ja uważam, że wbrew temu, co mówią sondaże, PSL, Kukiz będzie pod progiem. Ja widzę po reakcjach ludzi, że gdzie się nie powie Kukiz i PSL, to po prostu jest absolutnie nie ma opcji. Rozumiecie? I ktoś powie zaraz, no tak, ale Kołodziejczyk to przebrzydły pisior jeden, przebrzydły trwamowski dziennikarzyna. A właśnie a propos Trwamu, to jeszcze w tym filmie pan Vega przejechał się po ojcu Tadeuszu, prawda, równo. Zrobił z niego nieczułego typa, który po prostu nic, tylko pieniądze, pieniądze i kłamie, i kłamie. Prawda? Jest taka scena, gdzie tam wybiega taka dziewczyna na scenę w czasie konwencji, gdzie tam ojciec właśnie ten niby Tadeusz, prawda, mówi, coś mówi, a ona wydziera mu mikrofon, to kłamca, oszust, bandyta, coś tam, nie, drze się na niego, nie? No słuchajcie, no to jest poziom filmu. No to jest poziom filmu. Ktoś powie, tak, ale ta dziewczyna w filmie to ona była zgwałcona, a ten nie zareagował. No bo tak właśnie był źle skonstruowany scenariusz. Wyobrażacie sobie w ogóle nie tylko u kapłana, ale u jakiegokolwiek człowieka taką reakcję, że przychodzi do was zgwałcona osoba, dziewczyna, mówi, co się stało, a wy wiesz, ale musisz jeszcze iść dokończyć robotę? No to trzeba byłoby po prostu nie mieć serca totalnie. Zwykły człowiek, ja już nie mówię o kapłanie. Tak? Pan Patryk Vega myślę, że będzie miał pozwy. Spokojnie. Bez niczego. Nie wiem, czy w czasie wyborów, czy po wyborach, ale będzie miał. I moi drodzy, właśnie dlatego nie mamy w Polsce normalnej opozycji. A to wspierają jakieś głupie projekty. A to na listy wpuszczają hejterów. A to po prostu swoich ludzi, którzy są w Parlamencie Europejskim, nie potrafią totalnie zmobilizować do obrony Polski, przecież nie do obrony rządu. Bo rząd to rządzi kim? No rząd rządzi nami, Polakami, tak? Jak chcą zmienić władzę, proszę uprzejmie, mogą spróbować zmieniać, ale w wyborach niech zaprezentują program, najlepiej lepszy od rządowego, prawda? No bo na tym polega cały numer w walce wyborczej.
Niech walczą uczciwie, prawda, i tyle. A niech nie donoszą do Brukseli czy do pana Timmersa, niech go nie odznaczają. No, zohydzili ludziom Centrum Solidarności w Gdańsku. Zohydzili ludziom naprawdę Centrum Solidarności w Gdańsku. I Piotr Duda miał rację, mówiąc właśnie o tym w czasie rocznicy porozumień jastrzębskich, równie ważnych jak te gdańskie. Nawet nie wiem, czy nie ważniejsze. Prawda? Właśnie. Więc ja, przebrzydły pisior i tam jeszcze trwamowski dziennikarzyna, mówcie co chcecie, ale ja uważam, że nasza opozycja nie może wygrać. Nie dlatego, że jest opozycją, tylko dlatego właśnie, że jest denną opozycją, że donosi na kraj, że go zdradza, bo ja uważam, że pani Adamowicz po tych słowach, które wypowiedziała w Parlamencie Europejskim, powinna odpowiadać jak za zdradę. Artykuł 130 jak byk. Nie wiem, czy to się uda. Ale zobaczcie jeszcze inaczej. Popatrzcie na efekt końcowy pracy Komisji VAT-owskiej. Prawda? Czy innych komisji. Trybunał Stanu. I racja. Już dawno powinien być. Nie tylko oni. Paru innych też. Tutaj mały kamyczek do rządowego ogródka. Dlaczego tak wolno? No Tusk już powinien siedzieć dawno. Nie siedzi. Immunitet? Proszę Państwa. Rozumiecie? Na tym właśnie polega numer. My rodacy, my ci, którzy po prostu na przykład głosują na rząd, proszę bardzo, na partię rządzącą, powinni być szanowani przez tych, którzy na tą partię nie głosują. Tak samo jak ci, którzy głosują na partię rządzącą, powinni szanować tych, którzy na tą partię nie głosują. Mamy prawo mieć odrębne zdanie. Mamy. A nawet obowiązek. Bo wtedy z tego wychodzi rozwój. Obopólny. Ale złodzieja trzeba nazwać złodziejem. Zdrajcę trzeba nazwać zdrajcą. Bandytę trzeba nazwać bandytą i miejsce bandyty, złodzieja i zdrajcy jest w więzieniu. Takich Gawłowskich, paru innych. Adamowicz też. Skąd ma pieniądze na kształcenie córek w Stanach Zjednoczonych, w Los Angeles, w jednej z najdroższych szkół? Skąd ma pieniądze na to? Skąd ma pieniądze na mieszkania? 9 czy ileś. Zegarki i tak dalej. Właśnie. Więc ja może trochę chaotycznie, może trochę zbyt emocjonalnie, ale ja wam mówię, musimy się przyglądać ludziom, na których głosujemy i głosować tylko na tych, co do których mamy pewność, że są godni zaufania. I będę wam to powtarzał przez całą kampanię wyborczą. Może mnie sobie opozycja nazywać jak chce. Ja uważam, że w Polsce powinien panować ład i porządek. Na razie zapewnia go Prawo i Sprawiedliwość. I póki co, na razie, opozycja nawet ze schowanym Schetyną przypomina stado przedszkolaków, którzy nie wiedzą, o co chodzi i nie potrafią wniosków wyciągać ze swojego postępowania. Tak, ja was przepraszam za to, że mówię tak emocjonalnie, ale ja nie mam żadnego warszawskiego źródła swoich artykułów. Ja swoje artykuły piszę tutaj, w głowie, o tu mam i w sercu. Te felietony do was są właśnie w głowie i w sercu pisane. To, co myślę. Bo ja kocham sercem i rozumem swoją ojczyznę. Ja jestem patriotą, który właśnie myśli i kocha Polskę. I chciałbym, aby jak najwięcej takich patriotów, którzy myślą o Polsce i kochają Polskę całym sercem, było. A takich zdrajców jak Adamowicz, cała ta spółka, żeby w ogóle nie było. Nie to, żeby ich było jak najmniej, żeby ich w ogóle nie było. Oni powinni potracić mandaty i pójść siedzieć. Tak uważam. Będę powoli lądował. Wszystkiego najlepszego w nadchodzącym tygodniu i do zobaczenia w następnym felietonie. Aha, jeszcze jedna rzecz. Jeszcze wam powiem odnośnie pani Hartwich i tego materiału. Nie wiem, kiedy on powstanie, ponieważ no jeszcze tutaj parę rzeczy trzeba dograć, ale już jestem blisko, już mam świadków, już ci świadkowie zgodzili się występować, także myślę, że lada chwila ten program powstanie. Jak już coś, to wam na pewno o tym powiem, poinformuję. Jeszcze raz, do zobaczenia w następnym felietonie. Pozdrawiam was serdecznie.